Czy angielski musi być taki trudny do nauczenia? Dlaczego to czytanie nie ma sensu? To jest zupełnie nielogiczne. To nie ma sensu. Czytamy tak, albo tak, albo śmak. A więc dzisiaj powiemy sobie o nauce czytania w języku angielskim, dlaczego to sprawia problemy i co można z tym zrobić. Ale zanim przejdę do tematu, przedstawię się osobom, które jeszcze mnie nie znają. Cześć, znowu cześć. Nazywam się Ania Karwowska, jestem edukatorką, badaczką dysleksji dzieci dwujęzycznych E S L, twórczynią metody Dyslexia in the E S L Classroom, polska nazwa Logika Języka dla Dyslektyka. Moja metoda łączy neurobiologię, strukturę języka i realne potrzeby uczniów z dysleksją, którzy uczą się języka angielskiego jako języka obcego. A dzisiaj opowiem Ci o tym, co nauka mówi, jak dzieci uczą się czytać, dlaczego tradycyjne metody zawodzą i co możemy zrobić inaczej, szczególnie w przypadku uczniów z dysleksją. O, to nie dzieci są problemem, to po prostu metody. Metody, tutaj mogłabym nagrać kolejny odcinek o dydaktyce, ale teraz skupiamy się na, skupiamy się na czytaniu. Metody zostały trochę w czasach, kiedy jeszcze nie mieliśmy badań z dziedziny neurobiologii, kiedy jeszcze nauka nie była tak rozwinięta, myślę o latach sześćdziesiątych. Mimo że w latach sześćdziesiątych pojawiły się już bardzo ciekawe badania, polecam badania pani Lynora Urey o mapowaniu ortograficznym, rewelacja. Ale teraz przechodząc do sedna tematu. A więc pierwszy mit. Angielski jest pełen wyjątków. To są same wyjątki, to są słowa, które trzeba zapamiętać. No nie, no właśnie nie. To trzeba zrozumieć. Angielska e, ortografia jest bardzo logiczna. Tu pojawia się taka pani, a Dehaene McGuinness. Ich ortografia jest historyczna. Często mówią, że angielski jest jak tort, tak? Czyli mamy tę warstwę fonetyczną, morfologiczną i etymologiczną. Warstwa fonetyczna to na przykład słowo jak dog, nie? Mamy trzy dźwięki na przykład. Albo cute, albo cake. Ale też mamy słowo sign i signal. Inaczej czytamy, tak? Sign, mamy e, G jest nieme, tak czytamy. E, znowu w signal słyszymy to G, nie? No o co chodzi? No chodzi o to, że to jest ta sama rodzina wyrazów, ale słowo, jakby samo słowo pochodzi z łaciny. Hmm? A więc mamy etymologię, nie? Mamy słowo action, nie? I mamy ten uh, suffix, czyli przyrostek tion, tak? Jak decimation, moje ulubione słowo na zajęciach z licealistami, ponieważ to od razu przykuwało ich uwagę co dziesiąty, tak? Kara starożytny Rzymie mamy beautician, physician, mortician, czyli ktoś, kto wykonuje daną czynność. No i moje ulubione słowo, które pojawia się w podręcznikach dla y, dzieci, które mają osiem lat, dziewięć lat, January. Oh my goodness, tak, ludzie. Słowo January pochodzi od boga Janusa, tak? Czyli znowu mamy etymologię starożytny Rzym. Jest to dosyć trudne słowo. Ja tylko napomknę, że większość słów, że nazwy miesięcy w języku angielskim pochodzą z łaciny. Oczywiście są tak zwane miesiące samolubne, czyli July i, i August, tak? Czyli Juliusz Cezar i I cesarz August, nie? Kto by nie chciał mieć miesiąca nazwanego swoim imieniem. Więc to są słowa, które są trudne i często w nauce czytania, czy w ogóle my nie uczymy czytania w literacy, nie w literacy, tylko nie uczymy czytania, kiedy uczymy języka angielskiego jako obcego i to jest duży, duży błąd, ponieważ mówienie połączone jest z czytaniem. Mówimy w języku angielskim, że oracy precedes literacy, ale też ucząc czytania w języku angielskim dziecko, które uczy się języka angielskiego jako obcego, uczymy też mówienia. Ja o tym będę mówiła na konferencji w Wiedniu w trakcie Europejskich Seminariów Dysleksji, ponieważ będę mówiła o mojej metodzie, no ale teraz przejdziemy do tego, jak, jak mózg uczy się czytać, bo było trochę o torcie, a trzeba zacząć od tego, o co chodzi z tym czytaniem. I nie da się tego zrobić bez naszego mózgu. A więc czytanie to umiejętność wrodzona. Był taki, jest taki naukowiec, on jeszcze jest, pan Dehaene, który powiedział, że czytanie to jest po prostu przeorganizowanie swojego mózgu. Pinker, inny naukowiec, w swojej książce napisał w badaniach, że czytanie musi być boleśnie wkręcone do naszego mózgu. Hmm? Więc jeżeli uczymy rozpoznawać nasze dzieci słowa wizualnie, globalnie, to robimy błąd, bo nie uczymy ich czytać, tak? Mózg nie mapuje słów jako obrazy, potrzebuje fonemów, struktur fonemowych, zasad. Sła, każde słowo musi być rozłożone na, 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 na fonemy. Te fonemy przechodzą przez, przez obszar, obszar przepraszam, Wernickiego, Broca, zakręt kątowy, korę wzrokową, która znajduje się w potylicy, tak? To się nazywa ma-, mapowanie ortograficzne i o tym właśnie pisała, e, w-, e, wcześniej wspomniana, e, naukowczyni Eleanor Airy. I trzy błędy, które hamują naukę czytania, a czytanie powiązane jest z ortografią, z gramatyką, z pisaniem i z mówieniem. Czyli znowu mówiąc o czytaniu, my nie mówimy o jednej rzeczy, mówimy o wielu rzeczach. Pierwsza rzecz, uczymy słów na pamięć. Dobrze, masz osiem lat, zapamiętaj słowo cupboard, pomijając to, że kto wie, co to jest, czym jest kredens. Ja wiem, ale dużo osób nie wie. Siłą rzeczy mamy raczej regały, nie wiem, Billy z, z Ikea i tak dalej, tak? Niekoniecznie kredensy. Poza tym dla dziecka jest to trudne słowo. Więc uczymy, y, albo uczymy samych liter, tak jak A, B, C, D, a powinno wychodzić się od dźwięku. Sight words bez analizy. Język angielski jest dekodowalny w dziewięćdziesięciu, około w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. To co oznacza? Oznacza to, że my możemy to rozkodować. Były tak, jest taki ciekawy artykuł, który nazywa się Ending the Reading Wars, a Castles, Russell, Nation napisali, że świadomość fonemowa i łączenie dźwięku z literą to są najlepsze predyktory, czyli przewidywacze sukcesu w nauce czytania. I to dotyczy nie tylko języka, jak uczymy się czytać w języku pierwszym, ale też jak uczymy się czytać w języku drugim. Czytanie to nie odkodowywanie dźwięków, to jest zrozumienie znaczenia. Czyli na przykład mamy replay, nie? Replay, mamy ra, mamy play, nie? Wiemy, że Y, gramy od nowa, tak? Mamy s-, a, na przykład destruction, nie? To wiemy, że struct, budować, tion, czynność, de, nie? To robimy coś, a, na odwrót, czyli niszczymy. Um, i teraz, co zrobić, żeby to czytanie miało sens i żeby to czytanie było płynnie wplecione w rozwój językowy dziecka oraz, um, jakby to powiedzieć, y, aby było takim pięknym fundamentem, dzięki któremu nasz uczeń dobrze czyta, mówi, pisze, zna gramatykę i tak dalej. Przede wszystkim zacznę od ortografii. Angielska ortografia jest logiczna. Można uczyć na kilka sposobów. Ja uczę ortografii czasami na skróty, jeżeli wiem, że dziecko ma mało czasu. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że nie ma czegoś takiego, że to nie ma sensu. Jak mamy słowo chaos i chef, tak? Wiemy, że chaos z greki, chef weszło z francuskiego, a wcześniej z łaciny. Hmm? Dni tygodnia w języku angielskim. Wszystko ma swoją logikę. I oczywiście ucząc czytania, czy ucząc języka, my nie musimy ośmiolatkom opowiadać tutaj o historii języka, bo to nie jest ten czas, ten temat, ale musimy pamiętać, że dziecko może i powinno ogarnąć przewidywalność i sekwencyjność języka. Pod pojęciem przewidywalność i sekwencyjność mam na myśli to, że my wiemy, że wszystko z czegoś wynika, nie? I że dziecko widzi wzorce, ponieważ języki są wzorcowe. I teraz, jak to zrobić? Można zrobić na dwie, na kilka sposobów. E, ja często uczę, tak jak mówiłam, na skróty, jeżeli uczę już starsze dzieciaki z maluchami, da się to robić troszeczkę inaczej. Podam takie porównanie. Kiedy mamy drabinę, na drabinie spojrzymy na te wszystkie schodki. Nauka czytania w języku pierwszym to jest około sześciu lat. Od czwartego do dziesiątego roku życia, mniej więcej w wieku lat dziesięciu ten proces powinien się zamknąć. Dlaczego ma być inaczej w języku obcym? Hmm? Szczególnie w języku angielskim, który jest o wiele bardziej głęboki, morf-, nie tylko morfolo-, ortograficznie, morfologicznie, od języka polskiego. Hmm? Jakim cudem ma się dokonać ten transfer językowy, kiedy często dziecko czyta, jeszcze ma problemy w czytaniu w języku polskim? Hmm? Więc to jest coś, nad czym chciałabym, żebyś się zastanowiła. Ja uczę w mojej metodzie, pokazuję, jak uczyć czytania, czyli podchodzę do, do czytania strukturalnie, uczę też gramatyki, ortografii, pisania i mówienia, ponieważ te wszystkie umiejętności są połączone. I jeżeli chciałabyś przestać straszyć uczniów z dysleksją, a przede wszystkim uczyć wszystkie dzieci tak, jak działa ich mózg, hmm, to możesz skomentować licencję albo wejść na stronę licencyjną i do mnie napisać. Jeżeli nie ma dostępnych spotkań, to oznacza, że można zapisać się na listę oczekujących, ponieważ licencję wypuszczam co kwartał i jest tylko sześć miejsc na kwartał.
I to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli miałabyś zapamiętać jedną jedyną rzecz, to błagam, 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 nie ucz czytać w języku angielskim i w żadnym innym języku globalnie, ponieważ to nie działa. Nasz mózg tak nie czyta. Także pamiętajmy, czytanie jest procesem, który jest dla nas biologicznie nowy, biologicznie drugorzędny. My nie urodziliśmy się po to, żeby czytać. Nauka czytania w języku pierwszym jest tak samo niezbędna jak nauka czytania w języku drugim.